Jeśli odpowiesz na wszystkie pytania, to znaczy, że jesteś prawdziwą genziarą. Jaki był pierwszy odcinek na kanale Genzie? Poznajcie nowych członków Genzie. Ile osób jest w aktualnym Genzie? 6. Teraz pora na trochę trudniejsze pytania. Nie zapomnij o subie i lajku. Kto wydał pierwszą solową piosenkę w aktualnym Genzie? Fausti. Gdzie polecieli na finał drugiego sezonu? Do Afryki. Kiedy dodali pierwszy odcinek? 20 listopada 2021. Komu zorganizowali urodziny w domu Teamu X? Fausti. Tylko prawdziwe genziary znają odpowiedź na ostatnie pytanie. Kto najbardziej lubi nagrywać odcinki cały dzień na literę P? Bartek Kubicki. Mam nadzieję, że dobrze Ci poszło. Podziel się w komentarzu swoim wynikiem oraz udostępnij swoim znajomym, niech też się sprawdzą.